Dobry wieczór, dobry wieczór. dwudziesta pierwsza dwadzieścia jeden. Witam Was na tym rytuale, tak to nazwałam, wieczornym, o dwudziestej pierwszej dwadzieścia jeden. To będzie nowy początek każdego dnia. Kiedyś wrzuciłam takiego posta, że dzień zaczyna się wieczorem dnia wcześniejszego. I chciałabym właśnie, żeby to był taki nasz czas, w którym zatrzymujemy się, by podsumować ten mijający dzień, docenić to, co się wydarzyło i zasadzić jakby intencje na kolejne chwile, kolejny dzień. Dlaczego ta godzina? Nie wiem, nie <laughs> pytajcie mnie, bo już dzisiaj takie pytanie padło. Po prostu wczoraj wieczorem przyszła do mnie taka myśl, a ponieważ ostatnio mocno słucham swojej intuicji, więc po prostu za tym poszłam i stwierdziłam, że ta dwudziesta pierwsza dwadzieścia jeden to będzie to. Na początku powiem kilka słów, kim jestem i dlaczego Alchemia Czasu. No więc nazywam się Beata Grudnik, jestem trenerką przywództwa osobistego, mentorką kobiet. I wiecie, przywództwo brzmi tak bardzo po męsku, ale to jest tylko złudzenie. Żeby to troszkę złagodzić, to opowiem Wam kilka słów o mnie, a także o tej alchemii czasu. Bo wiele z Was zna mnie jako kobietę słowa, chrześcijankę, a tu nagle alchemia. I nie, nie przeszłam na tą ciemną stronę mocy. Chodzi o to, że przeszłam na swoją stronę mocy. Przeszłam na stronę mocy wielu kobiet, z którymi pracuję na co dzień, które mnie obserwują, pytają o poradę i tak dalej. I dlaczego to jest dla mnie takie ważne? Yy, Dlatego, że w każdych, w każdy dzień jakby dostaję od Was zapytania, albo no, czytam je, bo mi piszecie, albo się mnie pytacie na mentoringach. I te pytania brzmią tak. Chciałabym mieć, chciałabym poczuć wreszcie szczęście i radość. Co mam zrobić? Chciałabym mieć tyle energii, co ty. Co ty takiego robisz? Albo jak ty to robisz, że masz takie pozytywne podejście do życia, choć tak dużo przeszłaś. I jest jeszcze jedno pytanie, które tak bardzo mocno, mm, bardzo mocno wybrzmiewa, które mi tak w duszy gra, czyli jak ty możesz rozmawiać i pomagać osobom, które cię skrzywdziły? I dla mnie odpowiedź na te pytania jest tylko jedna. Ja bardzo, bardzo długo pracowałam, aby być w tym miejscu, w którym jestem teraz. Wiele razy się podnosiłam, przechodziłam przez ogień, spalałam się, odbudowywałam na nowo i pomimo tego, że jeszcze do tej pory kręcą się koło mnie ludzie, którym się wydaje, że można mnie niszczyć, albo że mają prawo do decydowania w moim życiu, i choć te sytuacje bywają trudne, to ja dalej każdego dnia pracuję nad sobą. A pracuję po to, żeby już nigdy więcej nie wrócić do miejsca, w którym kiedyś tkwiłam jako ofiara. I to właśnie nazywa się przywództwo osobiste. I przede wszystkim tego uczę swoje klientki. Ym, oczywiście nie byłabym sobą, jakbym tego nie opakowała w swoje serce, w swoją duszę. Dlatego moje autorskie programy są naprawdę głęboko duchowe i transformujące. Natomiast ym, mam mocny ym, nacisk na uziemienie tej duchowości, bo ponieważ tylko wtedy jesteśmy całością, jesteśmy kompletne, tylko wtedy chodzimy w swojej mocy i tylko wtedy, jak to wszystko uziemimy, możemy być sprawcze. I pomimo modlitw, yy, które zanoszę do Stwórcy, do Boga, pomimo afirmacji czy wizualizacji, którymi też się kieruję, pomagam sobie w swojej pracy, to uczę twardo stąpać po ziemi i tak też stąpam. I przyświeca mi jedna zasada, jako w niebie, tak i na ziemi. Więc kochana, bo to nie aniołki gdzieś tam na chmurce, nie niebo, bo niebo i Stwórcę nosisz w sobie. No i mogłabym tu dużo jeszcze mówić na ten temat, ale to tylko krótko, ponieważ live'y mają być codzienne, więc pewnie tam będę jeszcze opowiadać swoją historię, dzielić się swoimi przemyśleniami. Dlaczego alchemia? Ponieważ nie każdy wie, że moim pierwszym zawodem jest jubiler. I ten zawód zagościł w moim sercu, jak miałam jakieś jedenaście lat. I on mnie nigdy nie opuścił. Nigdy. Niestety z różnych powodów nie mogłam go wykonywać przez lata. Wtedy nauczyłam się księgowości i to wykonywałam przez lata. Zaakceptowałam to już, tą księgowość, ale nigdy tego nie lubiłam. Nie? Niestety Albo stety może ta, ten, ten jubiler, ta alchemia jest we mnie no, od dziecka. I to brzmi trochę tak jak zawód zapisany w gwiazdach i wykonany ze światła. I ja właśnie go tak czuję. Ale z duszy, z duszy to ja jestem tą, która potrafi rozpoznać złoto tam, gdzie inni widzą rdzę. I dlatego przez wiele lat y, uczyłam się, wiele lat poświęciłam na rozwój osobisty, choć nie wszystko to, co teraz przekazuję, nauczyłam się z książek. Ym, najwięcej korzystam z życia. No i to wszystko nauczyłam się wtedy, kiedy po życiu w cyfrach i odpowiedzialności zaczęłam słuchać siebie. I odkryłam, że czas nie jest moim przeciwnikiem, tylko jest materiałem do tworzenia. I w alchemii czasu właśnie tego chcę uczyć kobiety, żeby przestać się rozliczać z przeszłością, a zacząć rozświetlać teraźniejszość. Bo ty nie jesteś księgową swojej historii. Ty jesteś światłem. I tak jak szlifujemy diamenty, aby powstały brylanty, tak ja pomagam odkryć to wewnętrzne światło. Bo ja nie zamierzam cofać czasu, bo w tej podróży to nie jest nam potrzebne. Czas to jest złoto, które mamy w sobie. I trzeba się tylko nauczyć, jak je przetapiać i nadać mu właściwy blask. I dzisiaj za temat wybrałam sobie wdzięczność. I on jest jakby takim kluczem tej alchemii czasu. Bo kiedy odkryłam, że czas to jest materiał do tworzenia, a nie przeciwnik, to zrozumiałam jedną ważną rzecz. Wdzięczność jest jak światło, które przenika każdą naszą chwilę. Wdzięczność to jest też narzędzie, które pozwala nam szlifować codzienność, ale tak, by błyszczała, nawet w tych trudnych momentach. Podobnie jak jubiler, o którym tu wspominałam, przekształca surowy kamień w lśniący diament, znaczy brylant właściwie, diament brylant, to my możemy przekształcić te nasze dni i wydobywać z nich blask. Bo wdzięczność to jest umiejętność zobaczenia tego złota w zwyczajności, odkrycia wartości w każdej chwili, którą przeżywamy. I dlatego dzisiejszy wieczór chciałam poświęcić tak krótko wdzięczności. I proszę Was, niech ona się stanie takim codziennym rytuałem, takim, który nie tylko zatrzymuje ten czas, ale go przekształca właśnie w pełnię i piękno.
No i myśląc o wdzięczności w takim codziennym życiu, to powiedzmy, ja ją tak praktykuję, że siadam wieczorem z intencją, aby podziękować za ten cały miniony dzień. No i chcesz poczuć wdzięczność, siadasz w ciszy, bierzesz notes, długopis i zapisujesz, za co jestem wdzięczna, za co jestem wdzięczny. No i w pierwszym momencie jest takie zatrzymanie, ono jest bardzo normalne i zastanawiasz się, no ale za co ja dzisiaj mogę być wdzięczna, mogę być wdzięczny, nie? Bo wdzięczność się nie pojawia na zawołanie. Czasem musimy w tej ciszy posiedzieć dłużej. No nie jest dwie sekundy. Czasem musimy poszukać chwilę dłużej, za co tak naprawdę jesteśmy wdzięczni. I to jest właśnie tak jak to szlifowanie tego diamentu, żeby był z niego brylant. To wymaga czasu i precyzji, tak jak i wdzięczność wymaga zatrzymania się i głębszego spojrzenia. Tylko pytanie, czy my dajemy sobie na to czas w ogóle. No i czy zdajesz sobie sprawę, dlaczego tak naprawdę potrzebujemy odczuwać tą wdzięczność? Bo wdzięczność, to jej odczuwanie jest nam potrzebne też po to, albo przede wszystkim po to, żeby do nas przyciągnęło się jeszcze więcej możliwości. Słowo przyciągnęło to jest takie, wiecie, no ja nie lubię um, takiego przyciągania, ale jeżeli jesteśmy wdzięczni, yy, możemy to wszystko poczuć, to my tak jakby kumulujemy w sobie tą wdzięczność i ta wdzięczność nas napędza dalej. I wdzięczność powoduje to, że następnego dnia, jak idziemy do życia, to będziemy mieć dużo więcej powodów do tego, żeby tą wdzięczność odczuwać. Bo podobne przyciąga podobne. I ta wdzięczność to jest złoto, które mamy w sobie. Im częściej ją pielęgnujemy, tym więcej światła będzie w naszym życiu. Wiadomo, nie od dziś, że to, na czym się koncentrujesz, to rośnie. Więc jeżeli zaczniesz się skupiać na wdzięczności, to zobaczysz więcej powodów, by być wdzięcznym. I z dnia na dzień tych, te powody się będą mnożyć. I teraz, żeby ułatwić ym, takie odczuwanie wdzięczności, przygotowałam dla Was pięć pytań, które można sobie zapisać. One będą też y, zapisane pod live'em. Takie pytania, które nam po prostu na sam początek ułatwią wejście w tą wdzięczność. Bo oczywiście możemy zacząć od tego, że żyjemy, że oddychamy, że mamy dobry wzrok, że możemy ruszać rękami, nogami i tak dalej. I że w ogóle oddychamy, że obudziliśmy się następnego dnia i to jest cudowne. Natomiast mnie chodzi o to, żeby głębiej wejść w tą wdzięczność, żebyśmy zaczęli widzieć więcej. No i te pytania brzmią tak. Pytanie pierwsze. Co dzisiaj sprawiło, że się uśmiechnęłaś, uśmiechnąłeś? Drugie. Za co możesz podziękować sobie dzisiaj? Bo my zwykle dziękujemy <clears throat> innym, a o sobie zapominamy. Trzecie. Co dobrego spotkało Cię w ciągu ostatnich godzin czy całego dnia? Czwarte pytanie. Kto w Twoim życiu przynosi Ci radość? I jestem ciekawa, na którym miejscu postawisz siebie. I pytanie piąte. Jaka chwila dzisiaj była dla Ciebie cenna? Jeżeli masz taką przestrzeń, wolność w sobie, to możesz się podzielić tym w komentarzu. Yy, bo jak się dzielimy, to mnożymy. Pamiętajcie, to jest tak jak wspólne tworzenie tego światła, które otacza nas z każdej strony. Żeby jeszcze lepiej można było odczuć tą wdzięczność, to sobie możemy usiąść i zrobić coś takiego jak taką krótką medytację wdzięczności, nie? Wziąć kilka głębokich oddechów, wydechów i wyobrazić sobie przed sobą takie piękne złote światło. Niech to światło symbolizuje właśnie wszystkie te piękne chwile, które Cię dzisiaj spotkały w ciągu całego dnia. Może to być rozmowa z kimś, może to być uśmiech, może to być kawa o poranku, może to być słoń, ciepło słońca na twarzy. Ja dzisiaj sobie siedziałam tak na ławeczce nad zalewem w hucie i, i chłonęłam to ciepełko. Pozwól sobie poczuć, żeby każda z tych chwil jakby pojawiła się w Twoim umyśle i Ty każdą z tych chwil otul wdzięcznością. Powtórzę jeszcze raz. To jest jak jubiler przekształca surowy kamień, jakikolwiek, albo diament, który nie wygląda zachęcająco, przekształca w brylant. To tak Ty każdą z tych chwil ze swojego dnia przekształć w coś pełnego światła. I niech ta każda drobna iskra wdzięczności stanie się właśnie takim diamentem w Twoim sercu. Poczuj sobie to dokładnie i daj sobie później tak chociaż trzydzieści sekund, nie wymagam więcej, takiej ciszy, żeby, żeby tą wdzięczność poczuć, żeby ona wypełniła całe Twoje serce za wszystko, co małe i co duże. I zatrzymaj to w sobie.
Podsumowując dzisiejszego live'a, wdzięczność jest potężnym narzędziem alchemii czasu. To dzięki niej przekształcamy codzienne chwile w coś pięknego i pełnego sensu. Nie musisz mieć idealnego dnia, by czuć wdzięczność. Czasem wystarczy jedno maleńkie ziarenko, ale złote, by zobaczyć całe światło. I dziękuję, że tu dzisiaj byłeś, byłaś, że tego odsłuchujesz może później. Dzisiejszy wieczór to był tylko początek. W alchemii czasu, którą stworzyłam, będziemy się uczyć, jak przemieniać codzienność w coś pięknego. Nie tylko na planowanie, bo to nie chodzi o, o, o czas taki, wiecie, żeby teraz zrobię to, teraz to, taką logistykę. Chodzi o to, żeby odnajdywać sens w każdej chwili, nawet tej najmniejszej. Dlatego zapraszam Was na codzienne takie spotkanie o dwudziestej pierwszej dwadzieścia jeden. Ja będę tu zdradzała więcej szczegółów, jak możesz odzyskać czas, który wcale nie przepadł, tylko on czeka, żebyś go odnalazła, odnalazł. Także pamiętajcie, że alchemia czasu to jest podróż. Nie cofniesz czasu. Ja w tym roku kończę pięćdziesiąt pięć lat. Ale czas możesz przekształcić w swoje światło. Wybór należy do Ciebie. Zapraszam serdecznie i dziękuję za dzisiaj.